Mimo że 16. kolejka już za nami, to weekend żużlowy nie dobiega końca. Przed nami zaległe spotkanie w ramach 15. kolejki. Jesteśmy przy ulicy Wrocławskiej 69, gdzie miejscowy Falubaz podejmie Włókniarza Częstochowa. A ze stadionu w Zielonej Górze witają Państwa bardzo gorąco
Bartłomiej Kamiński
oraz Rafał Serwiak. I przystępujemy już na szybko do przeczytania składów obu ekip. Najpierw ekipa Włókniarza z numerem pierwszym Szymon Puc, numer 2 zastępowany będzie kapitan Michał Czubkowski, trójka to Jakub Sadurski, numer 4 Jakub Solak, numer 5 Maciej Kebab i z numerem 6 Kamil Czyszlik.
A po stronie gospodarzy pod numerem 9 Jakub Deskorolka, numer 10 Jakub Nenko, numer 11 Adrian Frankowski, numer 12 Bartosz Unton, numer 13 Kacper Sota oraz numer 14, czyli rezerwa Kacper Koko, przepraszam. Obie drużyny w osłabieniu, ponieważ przy pierwszym podejściu do tego spotkania niektórzy zawodnicy podostawali czerwone kartki, stąd takie nieco okrojone, można powiedzieć, składy obu drużyn.
Jeszcze szybko a propos osób funkcyjnych. Maksim Mączkow jako kierownik startu, kamerzystą jest Jakub Gurbicz, natomiast sędzią zawodów jest Patryk Kinel. Rekordzistą toru, czyli wynik z czasu 43,85 jest Tadeusz Kiepski, dzisiaj nieobecny.
ze względu na tę czerwoną kartkę. Obie ekipy w osłabieniu i na kogo stawiasz, Bartłomieju, w tym spotkaniu?
No nawet kiedy jechali w pełnych składach, to Falubaz wygrywał już 19-5, więc myślę, że ten atut toru, jeśli chodzi o Zieloną Górę, zostanie zachowany i Włókniarz będzie miał zdecydowane problemy, żeby wygrać ten mecz.
No, zobaczymy też, nie ma Oskara Foltyńskiego też, jeżeli dobrze widzę w składzie, więc dzisiaj ekipa częstochowska jest mocno, mocno okrojona. No ale na pewno będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony.
Tak.
Skład biegu pierwszy.
Dokładnie, Oskar Foltyński, przepraszam, że ci przerwę, jak dobrze pamiętam, także jest właścicielem czerwonej kartki z pierwszego podejścia.
No właśnie, więc będzie bardzo ciężko. Obsada biegu pierwszego. Kask czerwony to Jakub Deskorolka, kask żółty Szymon Puc, kask niebieski Kacper Sota i Maciej Kebab w kasku białym. Ja bym tej pary Puc Kebab nie lekceważył, bo Maciej Kebab świetnie się ostatnio spisał, chociażby na turnieju indywidualnym Mistrzostw Polski w Krośnie, który dość nieoczekiwanie, można powiedzieć, wygrał i awansował pewnie do półfinału.
No dokładnie tak, młody zawodnik cały czas się rozwija i no widać z meczu na mecz i ze spotkania na spotkanie, że jest coraz lepszy.
Będziemy jeszcze mieli okazję porozmawiać. Banery zostały ściągnięte, więc jedziemy wyścig pierwszy. Deskorolka, Puc, Sota i Kebab. No miejmy nadzieję, że żadne problemy z serwerem nas nie wykluczą. Taśma poszła w górę i dobrze z startu para z Zielonej Góry. Oczywiście Maciek próbuje się teraz wciskać przez Kacpra Sota, ale nie daje rady. A więc na razie na 5-1 jadą gospodarze. Deskorolka pierwszy, Sota drugi, teraz Puc wciska się przez Maćka Kebaba i to on będzie się starał się ścigać rywali na Maciek Kebab. Złapał tę synchro i to samo uczynił Szymon Puc, a więc para Falubazu jedzie już bardzo daleko z przodu.
Uuu.
No i proszę, zaczyna się tutaj taniec zielonogórski, pewnie idzie Deskorolka, Sota nawet nie chce się z nim ścigać, idzie blisko niego, ewentualnie odpuszcza lekko gaz i to jest bardzo dobra strategia, jeżeli chodzi o zespół. Ostatnie okrążenie rozpoczęte daleko z przodu jadą zawodnicy Falubazu, no i od mocnego uderzenia, tak jak było przy pierwszym podejściu, czyli 5-1 rozpoczynają gospodarze. 3 punkty dla, jeżeli dobrze widzę, Jakuba Deskorolki, 2 punkty Kasper Sota, 1 punkt Szymon Puc bez punktu, Maciek Kebab i mamy, jeżeli dobrze widzę, ten czas 43,55. Tak, to jest nowy rekord toru ustanowiony przez Jakuba Deskorolkę.
Gratulujemy aktualnemu kapitanowi, ponieważ jak dobrze wiemy, Tadeusz Kiepski zrzekł się roli kapitana przed właśnie poprzednim meczem, no i to Jakub Deskorolka teraz jest kapitanem i od początku zaznacza, że chyba jest na dobrym miejscu, zna ten tor jak własną kieszeń, no i widzieliśmy od początku do końca. Zielonogórzanie na prowadzeniu przez cały czas, nie odpuszczają, no i Falubaz jak prowadził wcześniej, tak prowadzi i teraz, no i widać, że zawodnicy z Częstochowy mają problemy z tym torem.
I to jest bardzo mocne uderzenie, no i ekipa Falubazu nawet bez swojego kapitana jest tutaj bardzo mocnym zespołem, nawet jeżeli jadą tacy zawodnicy jak Adrian Falkowski czy Bartek Kunton, ale ten drugi spisał się nawet całkiem nieźle w Gnieźnie, mimo że tam nie wyciągnął wielu punktów, ale kilka punktów ekipie Gnieźnie udało się zgubić przez tego zawodnika.
No to się zgadza, no ale widzimy. Tor przygotowany jeszcze przez Tadeusza Kiepskiego dla przeciwników jest istną zmorą, ponieważ to właśnie tutaj padł rekord, jeśli chodzi o wynik, gdzie to Rybnik, czyli lider tabeli, padł straszną, można powiedzieć, ofiarą Falubazu, którzy wygrali. Pamiętasz ten wynik? To było 72 punkty?
72-18, dokładnie tak. I no, wtedy komentowałem ten mecz z kolegą Tonym Majnem i powiem tak, komentowało mi się nawet ciekawe, bo było kilka fajnych wyścigów, ale pod względem wyniku, no to ten mecz odbiegł miał zupełnie inną kategorię.
No tak, ktokolwiek by nie spojrzał na wynik, no to od razu szczęka otwarta i łapanie się za głowę, no ale już nie jesteśmy przy tym meczu, bo jesteśmy teraz przy aktualnym, a w biegu drugim tego meczu pojadą Jakub Sadurski w kasku żółtym, w kasku czerwonym Adrian Frankowski, w kasku białym Jakub Solak i w kasku niebieskim Bartosz Unton. Stawka taka, powiedzmy, outsiderów ligi. Zobaczymy, kto tutaj pokaże się z najlepszej strony. Czy zielonogórzanie wystarczająco dużo trenowali?
No zobaczymy, na pewno też wielką zagadką jest ten Adrian Frankowski, ale też liczę, że wreszcie budzi się Jakub Solak, który pamiętam chyba w pojedynku z Rzeszowem jechał niesamowicie, ale w pojedynku już zaraz zapytał z kim jechał bardzo średnio, no ale zostawiamy to.
I poszli, taśma w górę, troszkę przegapiłem ten moment i zobaczymy, troszkę wolno na wyjściu, ale to jednak Zielona Góra po raz kolejny zostaje zawodnik w kasku białym, ale sędzia zawodów nie przerywa tego spotkania, tego biegu, przepraszam. 5-1 dla Zielonej Góry dalej. Problemy, zdecydowane problemy Włókniarza Częstochowa, no Zielonogórzanie tutaj odnajdują się wybitnie. Adrian Frankowski z bardzo miłym zaskoczeniem, tutaj lekkie problemy Kacpra Soty, ale odbija dalej pozycję. 5-1, daleko z tyłu jest już Jakub Solak, nie radzi sobie wcale na tym torze. No problemy od początku do końca i teraz wypuszcza się zdecydowanie Jakub Sadurski. Problemy Włókniarza, no kłopoty, wielkie kłopoty, a Zielonogórzanie wiwatują. Widzimy tutaj kibice szaleją, <laughs> wrzawa na trybunach, no i jest 5-1 dla Falubazu Zielona Góra, no. Niesamowicie. Chłopaki sobie poradzili z tym torem, widać, że trenowali dobrze. Adrian Frankowski z trójeczką bardzo ładnie zaprezentował się kibicom zielonogórskim. Bartosz Unton 2 punkty. Jakub Sadurski przywozi 1 punkt mimo tych błędów na trasie. No i poszkodowany Jakub Solak 0 punktów.
Zaczyna mieć taki lekkie déjà vu z tego pojedynku z Rybnikiem, ale to świadczy o tym, że nie może kto by tutaj przyjechał na to spotkanie, czy najmocniejszy skład, czy rezerwowy, będzie mieć ogromne kłopoty, także widać, że no Tadziu nie próżnował, jeżeli chodzi o budowę tego toru, że tutaj każda drużyna będzie mieć spore problemy, a Falubaz trenuje, trenuje i bardzo pragną, żeby już w tej kolejce, raczej przez, no tak, w tej kolejce, czy w tej zaległej 15 już zapewnić sobie awans do playoff, bo jeżeli ten mecz wygrają, no to oczywiście już w szóstce będą i pozbawią raz Kolejarza Opole.
Jeśli Polonia Bydgoszcz wygra następne dwa spotkania, to jest z Rybnikiem oraz potem z Rzeszowem, zakończą na pierwszym miejscu w tabeli rundę zasadniczą. I wtedy pytanie, jeśli Falubaz utrzyma swoją pozycję, Polonia trafi na Falubaz, czy będzie Polonia kolejnym klubem, kolejnym dużym klubem, który Falubaz po prostu zgniecie na swoim torze, czy jednak to będzie wyjątek?
No, przypomnijmy, playoffy to już zupełnie inna bajka, więc może tutaj być zupełnie inna sprawa. No, wiemy doskonale, że 5 drużyn już na pewno jest w tych playoffach, są to Rybnik, Bydgoszcz, Gniezno, Częstochowa i Gorzów. Zielona Góra po dzisiejszym wygranym meczu też te playoffy sobie zaklepie. No na pewno bardzo gorąco za ekipę częstochowską trzymają kciuki żużlowcy Kolejarza Opole, bo wiedzą, że wygrana Włókniarza jeszcze ich ekipie przedłuży nadzieję na playoffy.
Ale wiadomo, że jeśli mówimy o jakości drużyny z Opola oraz jakości drużyny z Zielonej Góry, no to jednak, mimo że teraz nie ma tych dużych nazwisk przez czerwone kartki w drużynie Falubazu, no to widzimy, że każdy w tej drużynie potrafi coś pojechać, no i myślę, że śmiało można mówić, że zasługują na te play-offy.
Czekamy teraz jeszcze, kto pojedzie jako ZZ za Michała Czubkowskiego. Wiemy na pewno, że pojedzie Szymon Puc, w ekipie gospodarzy pojedzie para Jakubów, Jakub Nenko oraz Jakub Deskorolka. Czekamy tylko, kto pojedzie w kasku koloru żółtego. No ale na razie póki co no, wygląda na to, że Falubaz urządza sobie kolejny punktowany trening.
No chcielibyśmy zobaczyć trochę emocji, a tymczasem patrzymy, bo zmiany w programie. Szymon Puc pierwszą ZZ-ką za kapitana Michała Czubkowskiego.
Dlaczego jest Szymon Puc wpisany, skoro Szymon Puc jest w kasku koloru białego? To jest pomyłka w programie.
To widać.
Zostaje to szybko zmienione, no bo dwa razy Szymon Puc, chyba że odnaleźliśmy jakiegoś brata bliźniaka zaginionego, ale jednak to Jakub Sadurski jedzie.
No Patryk Kinel, czyli sędzia dzisiejszych zawodów, już zmienił i właśnie Jakub Sadurski, więc Jakub Sadurski z Szymonem Pucem i Jakub Nenko z Jakubem Deskorolką w tym pojedynku w biegu trzecim. No ciekawa stawka, tutaj obiecująca na pierwsze właściwie większe emocje w tym spotkaniu.
No miejmy nadzieję, zobaczymy, jak się Jakub Sadurski spisze. No w pierwszym wyścigu miał ogromne problemy. Szymon Puc ma do poprawki start, a Jakub Nenko też po raz pierwszy będzie startował w tym spotkaniu, więc i ma jeszcze korzystne pierwsze pole, więc no wszystko znowu przemawia za wygraną Falubazu, ale liczymy na to, że wreszcie jeden z liderów, czyli Szymon, odnajdzie się i wreszcie udowodni, że jest lwem z krwi i kości.
No ostatnie cztery biegi, w sensie pierwsze cztery biegi w pierwszej odsłonie tego meczu to 3-5-1 oraz 1-4-2 dla Falubazu. Zobaczymy, czy to tempo utrzymają, czy jednak Włókniarz pokaże coś więcej.
No liczymy, że wreszcie